Osób na serwerze?
Jeszcze półtorej kilometra niecałe. Już blisko.
To jest, jeśli zbliżycie na tym północnym yy, lotnisku, na tym lotnisku północnym
Znaczy do bazy, nie? Ale po...
Mhm.
zbliżycie tą, yy, no na maksymalnie na mapie, to to jest środkowy hangar.
Ej, nie, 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 w pra... To nie jedziemy do bazy?
Dobra, zaraz wybuchnę.
Dobra. Musimy, musimy wziąć coś lepszego, ale okej.
No to ja tu chwilę poobserwuję, a ten, jak ktoś będzie wsiadał do helki, to go upalę wtedy, nie?
Ej, skręć, skręć, skręć!
A ten.
Do bazy, do bazy, w prawo, ej! Ty źle jedziesz, już w ogóle... Jeszcze mocniej w prawo. Tą przełęczą między górkami.
O kurwa, o kurwa. Więcej nie piję, więcej nie piję.
Jest to znaczy na mapie, nie? No i teraz pod tą górkę trzeba podjechać.
Ale żeś to zjebał. <laughs>
<laughs> O!
Tak, pewnie. Co?
Jakąś inną furę weźmy. A gdzie Humvee? Aha, straciliśmy, dobra.
Tam widzisz w polu, w polu.
Humvee gdzieś. <laughs>
<laughs> Co?
Dobra, to jedziemy tym Humvee tutaj z czymś czymś.
To co my robimy z tą bazą?
To co my robimy z tą bazą?
Czy budujemy tam w tym, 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 tym miasteczku w pobliżu, czy co?
Czy budujemy tam w tym, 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 tym miasteczku w pobliżu, czy co?
Yy, ja bym wolał skrzynki zostawić tutaj, gdzie są. Gdzieś schować je, a bazę zbudować tam w
Mhm.
Snajper!
miasteczku, bo nawet jakby ktoś znalazł, to nie znajdzie skrzynek.
Stój!
Aha, no tak, aha, no tak. Chociaż nie wiem, czy nie
No dobra.
Bo tak to od razu, wiesz, znajdą bazę, widać od razu z helki, jak ktoś będzie leciał, to zobaczy od razu.
znajdzie.
I od razu skrzynię znajdą.
Poczekajcie, wezmę furę.
Chyba że baza może być tu, gdzie jest, ale skrzynię trzeba gdzieś przenieść gdzieś indziej. Dobra, ja tam jadę Kiemowi pomóc.
Mhm. No właśnie.
No my też zaraz do was tam przyjedziemy.
Dobra.
Wsiadaj.
Nie, biorę to jedziemy.
A R P G, dobra, już biorę. Weź wyjedź tym Humvee, bo nie mogę, kuźwa.
<laughs> Kurwa mać.
Na mnie poczekajcie. Tylko przeładuję.
No ta, pewnie, pakuj się.
Jedziesz. I teraz pogadajmy sobie historyjki jakieś. W sumie mamy jeszcze całą mapę do przejechania.
Panowie, są trzy helki, przywieźli właśnie ten z zadania pojazd, także no grubo.
Jest co przejmować. Dobra, jedziemy, jedziemy.
A, a gdzie jedziemy w ogóle? A gdzie jedziemy w ogóle?
No do nich tam do bazy tym.
Mamy jeszcze jednego pilota, tak?
Tu ktoś leży, ktoś leży. Do jakiej bazy?
Okej.
A, a gdzie ta baza?
A, a gdzie ta baza?
Co to, co, co my robimy w ogóle?
Co to,
Na, na północy tam.
Lotnisko północno-środkowy hangar.
Musi...
Zostało mi trzydzieści cztery pociski, także...
No dobrze jadę.
Spoko, spoko, już jedziemy. To jest od nas, już ci mówię, siedem kilometrów.
<laughs> Rozbawiłeś mnie teraz.
A bierzemy ze sobą jakieś bunkry, coś takiego, czy po prostu tam jedziemy?
A bierzemy ze sobą jakieś bunkry, coś takiego, czy po prostu tam jedziemy?
Bierzemy sprzęt od nich, przewozimy do siebie.
O właśnie. Ty, to mogliśmy wziąć drugą ciężarówkę. Dobra, od ich zabierzemy.
Ale nie chodzi o to, żeby całą bazę zabrać, bo to oni tutaj mają, tylko sprzęt najdroższy.
No tak, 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 no. Mają ten radar cały?
Nie, bo już by nie pewnie wykryli, wiesz? Kurwa, wodnik jedzie do mnie.
<laughs> Ano.
Wiedziałem, że to się tak skończy, no.
<laughs>
Pierdniki.
Gdzie ja dobrze jadę? Zobacz na mapę.
A w drugim hangarze właśnie był ten...
No. No to. Tak, królik taki popierdółka, koło poszło. <laughs>
No tak. To jechać, hangary zdobywać, hangary chronić. Będziecie widzieli co i jak.
No to z dwóch stron ich zaatakujemy, nie wiem.
Macie jakieś R P G? Zebraliście?
No, mamy dwie.
Tak? Pierwsze słyszę. Tak, o.
<laughs> Jeszcze cię zbanują za to.
<laughs> A ty...
<laughs> Mówiłem.
Dobra.
Ale oni go zabili chyba. No ja nie wiem.
Kurde, jestem w mieście i a tutaj nie ma żadnego tego. Żadnego pojazdu, nie? Tylko zastanawiam się faktem,
My jedziemy do Rasmana
Gdzie...
My jedziemy do Rasmana na
na to lotnisko. To lotnisko?
Tak, tam jest ich
Tak.
No, no tam jedziemy.
baza.
Ale do, do miasta nie wjeżdżaj, tak od północy.
Gdzie... Słyszysz?
Od północy tam jest równo, oni was zauważą z daleka. Musicie podjechać tak od hangarów, od tyłu, od południa.
To...
Zrobimy ich ten. Słyszycie? Kiem, Paweł, zrobimy ich podstępem, kurwa.
No dobra.
<laughs> Idź do nich do drużyny. Tam dostań się w ich szeregi i będziesz, będziesz mówił, gdzie są. <laughs>
No kurwa.
A my ich wyjebiemy.
To to chuch.
Nie, bo to jest, bo oni są, wiesz, independent i mają swoją drużynę taką, nie? Że ich trójka czy tam czwórka kontra reszta świata. Rozwalone miasto, żadnego pojazdu, nie?
To objechaliśmy na pola naftowe.
Dlaczego gramy hamburgerami tak w ogóle? Hamburgerami. Zapraszam.
Pośpieszmy się, bo noc idzie.
Adminie, adminie, zrespił mi tu jakieś auto, zero auto zepsute. Pieprzony czak czak.
No, widzę. Na niebiesko.
Wow! Dobrze. Tak, no. Masz nawet dwa autobusy, ale jednak.
To jest ten Church syn?
No i super. <laughs>
Chyba tak, zobacz. Nie, to jest Jarok. Jarok, Jarok, bo widziałem na tym.
O, stanął myszą.
Wiecie, się, zostaniemy w tym mieście i pójdziemy z nim.
Właśnie nie wiem.
Jak staniecie w mieście na za długo, to wtedy was wykryje miasto i
Czy obok w mieście, nie w tym, nie w tym centralnie obok tego, tylko troszeczkę dalej. Już, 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 już.
To chodź na to.
Idziemy, cała armia.
Wow. Się jebłem. Się jebłem. Wczoraj muszę wyleczyć tego snajpera. Tak, tak. Pewnie.
Idziecie?
Leczę tutaj, leczę tutaj. Idziemy, idziemy już, idziemy już. Mam dwieście naboi w sumie. Mało.
No chyba C R. Oj, nie tutaj piszę. Mówię.
O, jest druga w nocy. <laughs> No.
Ej, chyba nie wchodzimy do tego miasta, nie? Bo tu już jest ta, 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 ta obręb.
No, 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 dobra.
Uważajcie na te wieże w miastach, bo tam mogą snajperzy siedzieć.
To tu, to tu już powinniśmy skręcać w sumie.
To tu już powinniśmy skręcać w sumie.
Możesz z niego odpalić.
Mi się wydaje, że on mógł powiadomić...
sześć i pół kilometra.
Ale patrzcie na
Ale
Powiadomić tamtych, że tam się
ten.
patrzcie na ten.
mogą...
Pat, pat, Ale patrz, patrzcie na Gunstorm, on jest już niebieski, a był czerwony, czyli znaczy, że tam chyba w pobliżu tego okręgu, tego Gunstorm nikogo nie ma.
Patrzcie na Gunstorm, on jest już niebieski, a był czerwony, czyli znaczy, że tam chyba w pobliżu tego okręgu, tego Gunstorm nikogo nie ma.
No ale oni zauważyli to, że jest niebieski, czyli będą możliwe, że będą chcieli wejść i sprawdzić, czy przypadkiem ktoś tego nie zajął.
Aha, aha.
Tak mi się wydaje, nie?
Znaczy, bo wcześniej było czerwone,
Znaczy, bo wcześniej było czerwone,
jeszcze przed tym jak
jeszcze przed tym jak
Aha.
ten, ten wyjechał, a teraz jest niebieskie, czyli tak jakby oni wzięli i wyjechali po prostu stąd.
ten, ten wyjechał, a teraz jest niebieskie, czyli jakby oni wzięli i wyjechali po prostu stąd.
To może, może ich nie ma już i, i ten.
To może, może ich nie ma już i, i ten.
To proponuję po prostu obejść ten niebieski obszar i przez ten szary przejść, dojść do ich hangarów od tyłu.
No, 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 to jest dobry pomysł.
No, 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 to jest dobry pomysł.
No to chodźmy, bo na razie innego pomysłu nie mam.
Z drugiej strony ktoś może wziąć na siebie ogień pojazdem czy coś, zrobić zadymę z przodu, oni tam będą się czaić na tego z przodu kogoś, na...
<laughs> Lol.
Żeby będą patrzeć w jedną stronę, a wtedy można ich zajść, nie?
No tak.
W to niebieskie nie
To
Tak,
można?
niebieskie nie
żeby,
Czy,
można?
wiecie,
Czy, czy
czy co?
może żeby, pomyśl, żeby pomyśleli, że jestem znowu sam,
co?
Aha, aha, rozumiem.
Aha, aha, rozumiem.
bo już drugi raz tam zginęłem, nie? I że znów próbuję tą samą taktyką.
To szare chyba tylko się na mnie świeci.
Czekajcie, wiem co. Jaro idzie solo. <laughs>
Idę, idę pomału do przodu.
A macie jakieś snajpy?
Nie, niestety właśnie nie. Trzymamy coś.
A teraz włączyłeś, czy nie?
Tutaj gdzie idę, to fajne krzaki są, kurde, to ciężko będzie wypatrzyć. Tak z krzaczka do krzaczka.
Gdzie my w ogóle idziemy?
Mam jeszcze cztery i pół kilometra.
Na lotnisko?
Nie, zabieramy wszystko.
Tylko uważajcie, przypadkiem nie wejdźmy do tego obrębu.
Czołg wystarczy w gąsienicę albo w działo rąbnąć, to już nic nie zrobi.
A.
B D R-kę jak w bok rypniesz, to też dział, działo pójdzie w mak i koła, także już wtedy nic nie zrobi, chyba że ktoś będzie przy nim i go od razu naprawi, ale to też wątpliwe.
Ja mam laga.
Bo zdąży załadować drugiego, drugi pocisk i go rypnąć.
To na lotnisku nikogo nie ma.
Coś jedzie, coś jedzie szybko, pod krzaki.
Dobra, ja mam do was dwa kilometry.
Ale to chyba nasz. Ale to chyba nasz.
To rzeczywiście.
Jak to Bird, to
To nasz, to
A dziesięć chyba leci.
strzelajcie od razu, bo...
nasz, to nasz. A to samolot jakiś, tylko że z zachodu.
A to samolot jakiś, tylko że z zachodu.
Yy, słyszę strzały z tego lotniska.
Ale strzały też słychać.
Słychać, słychać. Powalą.
Dobra, idziemy.